Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj odcineczek z Jailbreaka i powiem wam, co zostanie dodane. Jejku, jak się błyska. Ale wam zanim powiem wam, co zostanie dodane, zanim co w ogóle się zrobi. Ale błyska w tym jailbreaku. Co dodali więcej piorunów? No nie wiem. Dobra, ale w ogóle wy, jeżeli chcecie zobaczyć, co zostanie dodane, to nie zapomnijcie zasubować kanału, na dole jest taki przycisk subskrybuj, bardzo polecam nacisnąć subskrybuj. Co jeszcze mógłby zostawić? Zostaw lajkacza. A jeżeli zostawisz lajkacza, to na pewno znajdziesz coś fajnego pod poduszką. No i no zobaczymy, czy zostawisz. No i jeszcze możesz zostawić dzwoneczka, żeby nie przegapić niedługo nowych filmików, bo czym więcej filmików, tym macie dzwoneczka, tym wszystkie wam się wyświetlą, więc nie przegapicie żadnego. Więc dzwoneczka warto mieć. A my teraz lecimy do pierwszej nowości, jaka zostanie dodana, czyli lecimy do więzienia. Więzienia, lecimy, tam będzie pierwsza nowość, jaka zostanie dodana. Jestem policjantem, więc specjalnie, żeby tylko wejść właśnie do policyjnej bazy, co tam będzie dodane, już wam pokazuję. Tylko lecę. O, już nie ma, kurczę, piorunów, już nie będę strzelać w jailbreaku. Się błyskało, że ja nie wierzę. Więc lecimy. Lecimy tędy. Tutaj. Wow, ktoś tu jest tutaj. Ale weźmiemy sobie Volta naszego. Tak, weźmiemy naszego Volta, driftem wielkim podjedziemy i naszego Volta będzie szybciej. Szybciej będzie Voltem. Bierzemy naszego Volta. Volta teraz naszego ozdobimy. O, przerobimy, ozdobimy. I teraz lecimy chyba w jedno ważniejsze miejsce. Tutaj, gdzie jest update i tutaj będzie... Oj, nie. Ale trika zrobiłem! Ale trika, za to chyba like musi wejść. Za to chyba lajka musicie już zostawić, bo to był triczek. Dobra, pierwsza nowość to dodanie nowej brońki, znaczy starej już brońki. Tutaj prawdopodobnie będzie leżała, tu. O, tu będzie leżała nowa broń, która będzie ze SWAT-a, coś takiego, już wam pokazuję, co to będzie za broń. Tutaj sobie leżała. Już wam pokazuję, co to za broń będzie sobie tam leżała. Oto ta broń. Mamy tutaj pistolet. Zobaczymy sobie w ogóle, co oni piszą. Po polsku zobaczymy, co oni piszą, więc mamy wiadomości z aktualizacji Jailbreak. Pistolet SWAT. W końcu wraca w ten weekend. Mamy pistolet SWAT. Tym razem z dodatkowym bonusem. Mają dołączone tłumiki. Teraz będą dołączone tłumiki miały. O, zobaczcie, tam są pistolety. Wyciągaj przestępców po cichu już wkrótce. To będzie coś kozackiego, będziecie mogli... I nie będzie słyszał, że strzelacie się. Wow, po cichu to będzie coś, żeby po cichu słyszeli. Tłumik. Nie wiem, czy to nie jest czasami tłumik tutaj. Czy co to jest? Ale coś to na pewno jest. Ciekawe, czy to jest tłumik, czy co. Nie wiem, zobaczymy w międzyczasie. Broń jak prawie normalny pistolet, no tylko lepsza lufa, o. Troszeczkę ładniejszy wygląd. Ładniejszy wygląd, napiszcie też w komentarzu, czy ładniejszy wygląd, czy nie. Możecie napisać, czy jest ładniejszy wygląd w komentarzu. Czy wam się bardziej podoba ta stara, czy ta nowa. Zaraz pokażę, wygląda stara.
Dla mnie jest okej, jest okej. Ona będzie tutaj se leżała. Macie i to jest ta. Oj, to jest ta, widzicie? Znaczy to jest ta stara. O, wygląda tak. A tu będzie nowa, która wygląda taka bardziej czerwona. Plus pistolety SWAT-u. Nie mam SWAT-u. Nie będę go raczej jeszcze kupywał, bo mi się zupełnie nie opłaca to. No ale ciekawe będzie, że pistolety będą takie ten. I jeszcze jedna nowość, więc lecimy do jeszcze jednej nowości. Moim voltem jest mój volt. Proszę, volt, volt, jest. Ło, dwa volty nawet. Wezmę sobie teraz innego. O, mój zniknął jeszcze. O, to by było dobry wybór, żeby wziąć tego innego, dobra. Uciekamy i co my tu mamy? Piłeczkę. <gasps> Naprawili piłkę, więc można robić wyzwania, ale nie wiem, czy nadal są wyzwania, chyba już nie ma. Ale piłka naprawiona, zobaczcie, jak się teraz fajnie odbija. Jak chcielibyście zrobić wyzwanie, nie wiem, czy jest, ale chyba nadal jest wyzwanko, to możecie robić. O, jakie triki robię. Normalnie powiedzcie, czy gracie w piłkę. Napiszcie, czy gracie w piłkę, czy nie gracie w piłkę, bo to jest bardzo ważne dla mnie. Chcę wiedzieć, czy moi widzowie grają w piłkę, czy nie grają. Ja na przykład, zobaczcie, co ja robię z piłką. Dobra. Lecimy do drugiego miejsca w ogóle. Gdzie jest cały update, gdzie jeszcze co będzie? Będzie zmienione coś, co wszyscy już dawno, dawno znamy. Tutaj. Jubiler, tak. O, nie chcę po ścianie jechać. Dobra, wystarczy mi po ściana. Będzie zmieniony jubiler. Dobra, jak mamy takiego naszego jubilera? Raz, o, tu mamy drugie i tam mamy jeszcze trzecie, o, laserowe i takie tam jeszcze kolejne. O, tam widzicie, są prawie chyba trzy laserki, tak? No, trzy, a nie, tu są światła, które się nie ruszają, bo nie została rozbita szyba, dlatego. Też nie wejdziemy sobie jako policjant, ale tak. Co będzie zmienione? Będzie dodane nowe pomieszczenia, które będą mogły się pojawić i dużo lepsze, dużo fajniejsze. Już wam od razu pokazuję, wow, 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 mamy coś takiego, jakieś fajne pomieszczenie. I od razu sobie to przetłumaczymy na polski chyba, co nie? Na polski chyba warto sobie to przetłumaczyć. W ten weekend na Jailbreak pojawi się nowy układ sklepu jubilerskiego. Jeszcze więcej różnorodności znajdziesz podczas okradania w nowej lokalizacji wkrótce. Dokładnie tej okradania. Zobaczymy, kurczę, będzie dużo nowości co do jubilera. Na pewno to i jeszcze kilka nowych w ogóle sektorów, które będą się nam pojawiały. Ja jestem ciekawy, jak będzie trudno z tym, jak będzie ten poziom. Na razie, jeżeli są światła, to jest nieraz mega trudno z tymi światłami. Ale to może być też super. Mi się to podoba. Mamy tu kryształki, jakieś czerwone laserki, coś w ogóle nie wiem, ale tu jest chyba wejście, a tam wyjście. Więc będziemy musieli zrobić takie kółeczko. Zobaczcie, tak i tak. No, będzie ciekawie.
Więc będziemy mieli taką jedną strefę, pewnie dodadzą troszeczkę więcej, że to się nie skończy na jednym, bo to by było chyba głupie, jakby skończyli tylko na jednym. No i ostatni update, jeżeli pamiętacie, co nam dodali, to zremontowali pomieszczenie na straż pożarną. To chyba widzieliście. Tak. A teraz będziemy mieli nowy jubiler i cichy pistolecik. Bo teraz, jeżeli w ogóle włączę dźwięki, jest mega głośny, ja go słyszę. Jest głośny, słychać go. Więc zobaczymy, jak to zmienią. Pistolecik jest mega głośny. A ciekawie będzie wyglądał ten drugi, cichszy pistolecik. Może go usprawnią dużo, dużo bardziej. Zobaczymy. O, co tu mamy? Ciekawe, w końcu w ogóle widzowie napiszcie mi, czy wy też czekacie na jakiś nowy tryb w tym. Ja wam już tyle odcinków zrobiłem z jakimiś losowymi trybami, które mogliby tu dodać. Oni nadal nie chcą dodać, na przykład chowany tryb, że jedna osoba szuka, a osoba musi uderzyć i wtedy wywala z serwera. Naprawdę tu mogło być dużo, dużo pomysłów, tylko musieliby twórcy chcieć naprawdę coś tu dodać. Zobaczcie, ile oni zrobili tu miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 miejsc. A tylko 3 miejsca 16 są, jeszcze 13 miejsc mają w ogóle wolnych. Co oni się tak wydzielają? Tu być chowany, wyścigi. Możecie napisać, jakie jeszcze tryby mogły takie na przykład być i byście grali. O, cześć Adasuk. Adasuk, dawaj szybko do jubilera, co? Zobaczymy, czy przyjdzie. Dobra. Daj, szybko chodź. Wow, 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 co się ze mną stało? Ogólnie sam mi jeździ Voltbike. On mi sam jeździ. Ja nie naciskam nic. Dobra. Jest git. Działa. Voltbike mi sam jeździł. Voltbike się zbugował. No co, nie wyłaź, wyłaź szybko, dobra. Nie wejdziemy i tak tutaj już. Ciekawe, jak dawno był jubiler okradany. No nie był okradany, więc myślałem, że tu wejdziemy, ale strefy będą... Pociąg jeszcze jest. Co tu się dzieje? O, zobaczcie, teraz widzicie? Kolejną strefę to jest taka, kolejna strefa to jest... O, z laserkami ostatnia, nie zaskoczę. Może, o, ja bym podleciał. Patrzcie, taka będzie nowa, A, bo... Dobra. Taka, taka i jeszcze jedna, ta z laserami. Ciekawe ułożenie.
Dobra. Jak umieścić helikopter w powietrzu? <laughs> No i sobie wisi. Dobra, drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, jak wam by się takie podobały rzeczy, nowy jubiler, nowe pistolety, czyli w końcu dodają też nowe bronie, nie tylko tego Uzika ostatnio. O, teraz możemy się na przykład sobie tu wejść. Może wejdziemy? Nie wejdziemy? Dobra, drodzy widzowie, ja naprawdę wam dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji, które naciskacie, taki czerwony guziczek na dole, o lajkaczu, bardzo dużo lajkaczów, to więcej odcinków dla was. I co jeszcze? Możecie napisać jakiś fajny komentarz i zostawić dzwonka. I napiszcie w komentarzu też, czy chcecie, żebym zaczął nagrywać Brawl Starsy. O, czy chcecie, żebym to zaczął nagrywać? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, jeżeli nie, także napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy nie chcecie. Zobaczymy, jaka będzie wasza decyzja, bo już nagramy odcinek z gierki mobilnej. Zobaczymy, czy chcecie Brawl Starsy. Mój pierwszy raz w Brawl Starsach. Zobaczymy, czy wam się to spodoba. A ja wam teraz dziękuję za oglądanie. Żółwior dla was. Szu!